Ocalił sens nie pytaj świata, choć wie, co będzie i co było. Ja spytać pokój się za radą i za pachnącą chlebem miłość. Co ma przeminąć, to przeminie, a co ma zranić, to krwi zrani.
Szanowni Państwo, drodzy rodzice, droga młodzież, sześćdziesiąt pięć lat. Wydaje się, że tak krótko, a równocześnie jest to piękny okres w historii tak małej miejscowości jak Stare Lubiejewo. Zaczęło się od pasji kilku osób, które chciały szerzyć oświatę. Jeżeli popatrzymy na naszą szkołę, to mamy bogatą dokumentację związaną z funkcjonowaniem szkoły. Bardzo się cieszymy, że każdy zjazd jest potwierdzony poprzez udokumentowanie tego, co się wydarzyło w naszej szkole.
Ale odpowiadając na pytanie, dokąd idziesz? Szkoła powinna być narodowa. Szkoła powinna wyposażyć ucznia w kompetencje i umiejętności, które będą powiązane z duchem narodu, które będą odpowiadały temu, co wnoszą z domu rodzinnego. Dzisiaj do Państwa rąk również trafi nasz biuletyn, który będzie pokazywał ostatnie pięć lat naszej pracy. Wcześniejsza pozycja odnosiła się do dłuższego okresu czasu i w tradycji naszej szkoły jest, że te rozbudowane publikacje są wydawane z okazji okrągłych jubileuszy. Ale nie mogę nie wspomnieć o jubileuszu sześćdziesięciolecia naszej szkoły. To był przekaz w naszą stronę, żeby jeszcze z większym wysiłkiem pracować dla dobra młodzieży. Te słowa, które popłynęły z ust absolwentów, firm i osób, z którymi współpracujemy, to było ogromne zobowiązanie dla nas, z którego, mam nadzieję, wywiązujemy się prawidłowo. Chciałbym Państwa bardzo prosić, w związku z tym, że to jest jubileusz naszej szkoły, a niestety spieszmy się ludzi kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą. Niedawno odeszła żona do wieczności, żona pierwszego dyrektora, odchodzą nauczyciele, odchodzą absolwenci naszej szkoły, odchodzą na to wieczną wartę. Także bardzo bym prosił o uczczenie ich i powstanie na chwilę.
I te szkoły rolnicze, które zdecydowały się wejść pod opiekuńcze skrzydła Ministerstwa Rolnictwa, mam nadzieję, że nie żałują, a statystyki pokazane przez pana dyrektora pokazują, że była to dobra decyzja. Zatem gratuluję Szkole Rolniczej w Starym Lubiejewie, że w pewnym momencie zdecydowali się wejść pod skrzydła Ministerstwa Rolnictwa. To pokazuje, że ta możliwość kształcenia jest znacząca. Ale dzisiaj obchodzimy jubileusz sześćdziesięciopięciolecia. Niektórzy mówią, że to dużo, inni mówią, że to jest jeszcze młoda szkoła i przed nią ogromna, świetlana przyszłość. Tak, bo są szkoły i stuletnie, nawet ponad stuletnie, ale już szkoła w Starym Lubiejewie, mimo że jest młoda, sześćdziesięciopięcioletnia, to jednak młoda, tak też ją mówmy, zasłynęła tutaj w okolicy swoją przede wszystkim jakością kształcenia, wychowaniem młodzieży. Ja tutaj bywałem bardzo często w tej szkole gościem i przyznaję szczerze, że tak Dobrze ułożonej, wychowanej młodzieży to rzadko spotyka się w innych szkołach, więc naprawdę gratuluję i panu dyrektorowi, i poprzedniemu dyrektorowi, tu jest obecny, i całemu gronu pedagogicznemu właśnie takiego wielostronnego podejścia do kształcenia i wychowania młodzieży, bo to jest niezwykle ważne. Bo każda wiedza, nawet najlepsza, bez wychowania i bez należytego podejścia do drugiego człowieka nie jest wiedzą w pełni wykorzystaną. Więc gratuluję właśnie takiego systemu wychowania i kształcenia, tego komplementarnego systemu.
Kolejnych planów i zamierzeń. Marek Zagórski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję bardzo.
Nie liczą się lata, liczy się jakość. To pan dyrektor w bardzo taki ekspresowy e, sposób przedstawił te osiągnięcia. Niezmiernie jest mi cieszyć się, że to polskie rolnictwo jest widziane, jest coraz bardziej doceniane, bo reprezentuje nauki rolnicze. Oprócz tego jestem rolnikiem. W wolnych chwilach między nauką prowadzę gospodarstwo.
Czytania list pana wojewody mazowieckiego, ale pozwólcie, że dosłownie w dwóch słowach od siebie, bo jest ten list wspaniały, piękny, ale też długi. Dlatego, szanowni państwo, panie dyrektorze, chciałbym pogratulować na ręce pana dyrektora, ale i na ręce tutaj ministra, premiera, bo współprowadzenie, tutaj pan, pan premier, pan minister jakby otacza swoją opieką placówki wszystkie w Polsce, które spełniają ten charakter rolnictwa, a tu na miejscu panu dyrektorowi za to, co zobaczyliśmy na tych slajdach, czyli piękną placówkę, wyposażoną, pięknie wyglądającą, za wspaniałą młodzież. To już też padło tutaj z tego miejsca, bo naprawdę do tej pory i, i, i przy takiej ciszy to naprawdę wspaniała młodzież. I
Historię budowali ludzie związani z tą szkołą. I wielki szacunek dla wszystkich, którzy tą historię budowali. Dla tych, którzy już odeszli na wieczną wartę i dla tych, którzy ciągle tą historię budują.
To, że Ministerstwo Rolnictwa piastuje, jest jak gdyby organem prowadzącym tej szkoły, to jest bardzo dobrze. Ja kończyłem szkołę rolniczą i to był przełom lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, wtedy też taka formuła była i wiem, że
Dzisiaj chciał przekazać jemu ten mikrofon. Bardzo chciał.
Panie Premierze, Szanowni Państwo, droga społeczność szkolna, absolwenci tej szkoły, byli obecni pracownicy. Nasza drużyna samorządowa powiatu ostrowskiego, jak widać, jest bardzo zgrana i chcielibyśmy przekazać tu wspólne gratulacje i słowa uznania na ręce oczywiście pana dyrektora za te lata, za świetność tej szkoły i za świetlaną przyszłość, którą nam pan dyrektor przedstawił. sześćdziesiąt pięć lat, jak tutaj się przyjęło, to niewiele. Zgadzamy się, to rzeczywiście niewiele i życzymy, żeby te kolejne lata, kolejne pięcio, dziesięcio i dalsze jubileusze w tak wspaniałym gronie, przy tak wspaniałych osobach, które cały czas tę szkołę wspierają. Szkoła się rozwija, pozyskuje nowe środki. Oczywiście pozyskać środki jest bardzo trudno i ciężko, ale właściwie je wykorzystać.
Miała wcześniej słabą renomę, ale dzisiaj to jest zupełnie inna szkoła. Naprawdę jestem pod wrażeniem. W tym roku byłem zaproszony również na studniówkę i dopiero tam można, proszę Państwa, dostrzec te zmiany. Dlaczego? Ano dlatego, że tam wszyscy przychodzą na luzie i wtedy, jak to się mówi, wszystko z nas wychodzi. I jestem pod wrażeniem, naprawdę ogromne tutaj podziękowanie za super pracę, nie tylko tą pedagogiczną, ale tą wychowawczą, bo tam było widać naprawdę ogromny wysiłek włożony. Gratuluję serdecznie, panie dyrektorze. sześćdziesiąt pięć lat minęło, a może mniej. Wszystkiego dobrego dla wszystkich.
Dobrze było i gdzie źle, niech prowadzą ciebie teraz miejsca te. Żyć, jeśli nawet nie masz nic i do zamkniętych musisz pukać drzwi.